Kto jest z Rybnika, był dzisiaj w pracy i miał ciężką pracę? Już znalazłem pana. Czy mogę pana prosić w białej bluzie tutaj do mnie? Tak, tak, zapraszam pana. Wielkie brawa. Dzień dobry, jak pan ma na imię?
Przemek.
Panie Przemku, czy zechciałby pan odpowiedzieć nam o swoim dzisiejszym dniu?
Ale on wcale nie był ciężki. Nie, zdąży, nie zdążyłem ręki ściągnąć.
Rozumiem. Panie Przemku, to w takim razie proszę opowiedzieć o swoim niezbyt ciężkim dniu. O której pan wstał?
Ups. E, o siódmej.
O siódmej. Co pan y, zrobił jako pierwsza? Pierwsza czynność?
Dobra, umyłem zęby.
Dobrze, ja usłyszałem co innego w odsłuchu, ale niech będzie. Co, co się dzieje dalej? Jakieś śniadanko?
No, płatki synowi.
Płatki synowi. Aha, czyli mieszka pan z synkiem, tak?
Zdarza się.
Zdarza się, rozumiem. A z kim jeszcze?
No, z synkiem.
Rozumiem. I, i rozumiem, że panowie we dwójkę jesteście w domu rano, tylko we dwójkę, tak?
No, dzisiaj akurat tak rano było.
Dzisiaj akurat tak było. Dobrze. Co się dzieje dalej?
Potem zrobiłem znowu śniadanie, ale drugie syn, synowi właśnie do szkoły.
Drugie śniadanie do... W jakim wieku jest syn?
Siedem i pół?
Siedem, siedem i pół, ktoś podpowiada osiemnaście.
Nie, nie, to, to moja koleżanka.
O, dobrze. Rozumiem. Siedem i pół, czyli to pierwsza klasa, tak? Czy pierwsza klasa, dobrze. E, co się dzieje dalej? Syn już ma drugie śniadanie i co? Zaprowadza go pan do szkoły, czy sam synek chodzi?
No jedziemy do szkoły samochodem.
Jedziecie samochodem do szkoły, tak?
Tak no, nowocześnie, samochodem.
Nowocześnie samochodem, okej, w porządku. Daleko szkoła.
Brzusio widać, nie?
Brzusio wi widzę, brzusio widzę. Proszę powiedzieć, e, daleko szkoła od mieszkania? Gdzie państwo mieszkają? Tutaj może ja nie będę wiedział, ale może Rybniczanie będą wiedzieli.
No parę kilometrów jest, nie? To jest to w Rybniku, ale parę kilometrów trzeba przejechać.
Trzeba przejechać parę kilometrów.
Wybraliśmy nietypową szkołę i dlatego.
Nietypową szkołę państwo wybraliście. A w czym, na czym polega nietypowość tej szkoły?
Ups, ale się pogrążyłem.
A to proszę nie mówić, to zostawmy, <laughs> zostawmy to. Nietypowa szkoła dla syna. E, czyli synek odprowadzony, co się dzieje dalej? Co pan porabia?
No do pracy właśnie jadę.
Do pracy pod... Cicho tam! E, do pracy pan jedzie. E, a gdzie pan pracuje?
W firmie zagranicznej.
Zagraniczna firma. Dobrze, dobrze, dobrze. Trafia pan do zagranicznej firmy. E, i co tam, czym się pan zajmuje w tej zagranicznej firmie?
Sprzedaję, doradzam.
Sprzedaje pan i doradza, spoko. Czy w trakcie, w trakcie, w trakcie pracy jakiś, jakiś posiłek był, czy coś takiego?
No w sklepie spożywczym.
W sklepie spożywczym pan e, spożył obiad, tak? A w pracy kogo?
Wuszta z Rzymłą.
Wiesz co to?
Chyba nie.
No. Bułka z kiełbasą.
O, no jasno, że wiedziałem. <laughs> Proszę powiedzieć, proszę powiedzieć w takim razie po obiadku, czy w tej pracy...
Śniadanie, bo
To było jeszcze śniadanie, okej, po, po, późne popołudnie niech będzie. Proszę powiedzieć w pracy, z kim tam, z kim tam pan, pan pracuje? Jakiś był szef na przykład dzisiaj, czy coś, jakieś spotkanie? Z kim się pan widział?
szef jest daleko, odwiedzam różnych ludzi w różnych miejscach.
Różni ludzie w różnych miejscach, spoko.
Szef, szef na szczęście nie przeszkadza.
Okej, szef nie przeszkadza. Dobrze, proszę powiedzieć, do której praca trwała?
Ups. <laughs> Do dziesiątej było śniadanie, ale tak do dwunastej, bo potem trzeba było syna ze szkoły odebrać.
Czyli po dwunastej syn ze szkoły, tak? Ja już myślałem, że jesteśmy koło szesnastej. <laughs>
Piątek to niemiecka firma, oni do dwunastej trzydzieści pracują.
Ale pan szczęściarz jest. Dobra, odbiera pan synka ze szkoły
No i potem jadę na ryjka.
i od razu potem, a co z synkiem?
Aha, no tak, do babci.
Synek do babci i przyjeżdża pan tutaj na ryjka. Pierwszy ryjek pański?
Nie.
Który?
Tak w latach to trzeci.
Trzeci, trzeci ryjek. A tam widzę, że z koleżanką pan przyjechał.
Późno zacząłem. Późno zacząłem.
Pan zaczął. A tam z koleżanką, tak? Pan mówi, że przyjechał?
No koleżanka i kolega.
Koleżanka i kolega. Jak, jak mają na imię, można wiedzieć?
Czekaj, bo zapomniałem. Stanisław i Ela.
Stanisław Jela, dobrze. E, I co, dobrze pan się bawił dzisiaj?
No zarąb... zarąbiście.
Dobrze się pan bawił. E, aż w pewnym momencie podstępnie zapytałem, kto jest z Rybnika i kto miał dzisiaj ciężki dzień. I, i pan nie zdążył ręki opuścić, tak? Wielkie brawa, wielkie brawa, dziękuję ślicznie. Ten dość długi wywiad był po to, że teraz chcielibyśmy zade- zadedykować panu Przemkowi jego dzień, ale widziany naszymi oczyma.
Oj, dziewczyny, ósma rano, idźcie, bo synek zobaczy.
Nie no. Myślę, że przedstawił jednak w końcu.
Jutro was przedstawię, albo innym razem. Krysia, Mariola. No idźcie.
No to...
Synku!
Tak, tato?
Co byś chciał na śniadanie?
Płatki, statki.
<laughs> Niemożliwe. Cały czas jest płatki, może byś chciał coś innego.
Yy, kaszanka.
Ha, kaszankę na śniadanie, głuptasie.
<laughs> Mam tylko siedem i pół roczku.
No dobrze, ukroję ci tu kaszanki.
Dziękuję, tata.
Masz, wcinaj.
A mogę to wrzucić do mleka?
Możesz, zobaczymy, co się stanie.
To będą wyspy i te statki będą tu pływać.
To jedź, szybko jedz, bo musimy do twojej wyjątkowej szkoły jechać.
Już?
Zjadłem.
Zjedzone?
A drugie śniadanie?
Drugie śniadanie sobie jakoś skombinujesz.
Dobrze.
Jesteś duży. Teraz wsiadamy do naszego Batmobilu. No, tak naprawdę to jest... O, już siedliśmy.
Nie, to był pas Robina.
Ale zauważyłeś, jaki nasz samochód jest nowoczesny? Drzwi się otwierają
Odpalamy za pięć, cztery, trzy, dwa,
i mówi, jest G P S.
Stop, nie mam fotelika!
Nie, wymiękaj.
O.
jeden, start!
Czemu nie robisz dźwięku? Umawialiśmy się.
Skręć w prawo do szkoły, która jest wyjątkowa.
Stop! Synku, masz siedem lat, e, idziesz do szkoły ninja. E, tu e, jest instruktor, który ci nauczy, jak być ninja. E, sensei, oddaję ci go w twoje ręce.
E, płaszcze tu, proszę zostawić. E, tam odebrać siekiery.
Ale one są drewniane, prawda?
Tak, ale dzisiaj będzie integracja. Proszę bardzo.
Maciuś, nie pękaj, odbiorę cię po pracy.
E, proszę trójka dzieci z trzeciej klasy z twardym karkiem, żeby się z Maciusiem zintegrować.
To jest ten nowy?
Maciuś, dziabnij sobie trochę.
Dobrze, jedę do pracy.
Dobrze. Słuchaj, Maciuś, tu weź tą siekierę, porozmawiaj z kolegą.
Strasznie wolno jadę.
Co robił pan wczoraj wieczorem?
Nic.
Achtung, Achtung, wjeżdżam!
Guten Morgen, Arbeit macht frei.
Guten Morgen, ja!
Żartowałem, Arbeit macht Geld. <laughs> Bitte.
Ty, Mariusz, zawsze żartujesz. Eee,
Ach, niemiecka firma, <laughs> solidna.
szefa nie ma, co? Eee,
Przemek, Przemek! Jak miło, że nas odwiedzasz w tym dziwnym miejscu!
tak? Już pijecie?
Chodź do nas!
Ej, bo ja nie wiem, co kupić. Doradzisz mi?
A oczywiście, bo ja sprzedaję, doradzam.
O, super!
Eee, <laughs> co chcesz kupić?
No właśnie nie wiem, doradź!
Wiesz co? Są teraz takie małe młynki, są na topie.
Takie te?
No.
To ja dwa!
Oj, ci się nadadzą, o ty głuptasie.
Idę, idę do siebie!
Wiesz co, ja teraz mam ten etap, kiedy zwiedzam różne dziwne miejsca.
Entschuldigung!
Ja?
Przepraszam bardzo pana, czy mógłby pan doradzić, jakie mam wybrać płytki do łazienki oraz kwiatki na balkon?
Specjalizuję się też w tym najwyraźniej. Kwiatki zielone, em, płytki? Płaskie.
Może coś specjalnego?
E, z kwiatkiem zielonym, płytki, żeby nachodziły na siebie.
Dobrze, no to ja płacę.
O, wspaniale, piękna praca, jaka prosta. Zwiedzam różne inne miejsca. E, może odwiedzę moich wspaniałych znajomych.
Hej! Słuchaj, e, chodźmy, chodźmy do elektrowni, tam jest taka jakaś e, impreza duża, jakaś jest piętnasta edycja. Może będzie śmiesznie.
Ryjek, tak! Byłem na nim już trzy razy i nie mam dość!
Przepraszam. To pana?
Oj, zapomniałem o synku. No, jak tam było w szkole? Nie masz nogi! Nie masz nogi, ale i tak cię kocham. To wiesz co, ja cię podrzucę do babci i pójdę ze znajomymi się bawić. <laughs> Haha! Może się nie wykrwawisz do północy? A...
Dzięki, tato, kocham cię!
Dobrze. Stefan! Chodźcie, wie, wiecie co, to jest właśnie ten wspaniały ryjek. Wy jeszcze tu nie byliście, ale ja...
Przepraszam, przepraszam, a kraj bilety.
Eee, płać. Znaczy...
Dobra, ja zapłacę.
Eee, przepraszam bardzo, tu były tylko ino rezerwacje.
E, porozmawiaj.
Wiesz co? Synku! Pokaż, czego się nauczyłeś. No i super, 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 super.
Tracę przytomność!
Chodźcie, tutaj zajmą wam miejsca.
Chodźmy, chodźmy.
Dobrze, następna gra to będzie gra na bisa. E, czy jest, proszę ręka do góry, kto jest z Rybnika? No śmiało, dobrze. Dobrze, a kto miał ciężki, ciężki, ciężki dzień?
Ale nudy!
To może pana zaproszę na scenę, ale naprawdę był bardzo ciężki? Ale nie skończył pan przed trzynastą, prawda? Jadł pan kiełbasę, zapraszam na scenę! Dziękujemy, grupa AdHoc, pan Przemek gościnnie! Agata, Aneta, Tomek, Janek, Marcin, Jeffrey, Michał, Paweł, Karol, Alan. Dziękujemy, dzięki, że z nami wytrzymaliście.
Grupa AdHoc.